Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dzisiaj mamy grę Evil Wizard. Zobaczymy, co to za gra. Rzuca się w oczy to, że mamy język polski i jedna rzecz, która mi się bardzo skojarzyła i dlatego też mnie to demo zainteresowało, to ten duch, który tu jest, taki duch czarodziej, to nazwijmy. Bardzo mi przypomina tego ducha z... Dobra, zaczynamy grać z He-Mana. Nie pamiętam, jak Oz się nazywał? Nie pamiętam. Ten koleś, ale mega mi to przypomina, słuchajcie. Boże, co to za bitka jest? O, ten duszek właśnie. Bardzo mi to przypomina. Uuu. Nie no, zniszczył ci różdżkę. To jakiś złol. To my jesteśmy złolem. <laughs> Loser. Muzyka, dobra. Taka Harry Potterowa. I koniec gry. Nie, to nie. Arek? O, że tu żyje.
Ugh. Running away from my own lair. Oh, and I got deer poop on my robes, too. Huh? Oh, it's you. Well, this is pretty awkward, huh? Me, the evil wizard,
Dobra, łamiemy czwartą ścianę.
player. Are you the one who led those wannabes into my castle? The so-called Heroes Alliance? Ugh, great job. Now it looks like we're stuck together until I get my castle back. So, what are you waiting for? A tutorial? You've played a game before, right? I can't move unless you move me, genius. Let's go already!
No dobra, mnie to kupuje, słuchajcie. Nie kupuję. Czwarta ściana przełamana.
Nice!
Znaczy ja mam dużo w głowie, tak?
Yes!
On się do mnie zwraca.
Oh boy.
<laughs> Ufu. Nie, no słuchajcie, jest genialne. Słabych wrogów? Ten dziadesz, dziaduszek jest stary? Ja nie chcę mu zrobić. No dobra, ale muszę, tak? To co on tu robił taki słaby? W mrocznym lesie mrocznego czarodzieja. Chyba potrząsnąć. <laughs>
Hey!
Hey.
Huh?
Huh.
Jeez!
Hey.
I can't believe this!
Ciekawe, czy to demko, czy tak będzie cała gra wyglądać, to... Cała to będzie dobrze, słuchajcie. To, to może nie być nawet taka gra akcji, tylko to, słuchajcie, o tu. Dobra, pewnie będzie czar ognia, co? Dawaj ogień, podpal miecz. Nie mogę, ale tu już pewnie coś wezmę, będę mógł coś podpalić. Będę mógł, nie no, humor na razie, słuchajcie.
Hey. Huh. Hey.
<laughs>
Hey.
I am the evil wizard!
Samoucznik on się nazywa? A, samoucznik już był.
Listen up!
Hey.
Nie no, słuchajcie, jest dobrze. E. Dobra, nie potrzebowałem na razie na tych do fermy. No dobra. Gotuję, co on robi takiego?
Yes!
Też podniosłem. Potrzebny klucz, musi to być jakaś skrzynia. No jest. Laska. O.
Hey, player!
Wiedziałem, widzicie. Czemu shift? Nie, słuchajcie, kreska jest piękna. Trafiaj wrogów przedmiotem mieczem, by zdobyć manę. Czarownista kula. Dobra. Tu mieczem, a prawym to teraz kulowa ognia. Ale ja muszę oczywiście skrzynki przejść. Tu jest manekin, po co? Wiem, nieważne. A ja się wracam, tam była skrzynka. Na pewno mogę podpalić to. Tu. <laughs> Grało się w te gry. Pacza małpa luf, luf. <laughs> To jest jakiegoś anime, koleś. Coś jeszcze jest?
A, mana jest po to, dobra, bo mi się, bo mogę rzucać teraz kulą cały czas, tak? Poczekajcie. Tak, mam dwie kule i jakby nie muszę już jej brać, ale nie mam many. Czy teraz muszę sobie naładować manekina i cały czas mam kulę, dobra. No w miarę przejrzyste mechaniki na razie. Chodź tu.
I can't believe this. Hey. Idiots. Ah! Ah! Achoo! Yeah!
Nie alergi gadają serię?
Hey, player!
Łuczniczkę muszę najpierw zabić. A muszę myszką w tą stronę, w którą ten. Mogę ich zabić tak i tak. Dobra, ładuje mi się energia. No, walka jest przyjemna, ale jakby, słuchajcie, walka była... Mogła być jakaś, jakaś głębia tam, ale jakby tu się, słuchajcie, nie... Nie wiem, dlaczego to są nawiązania dokładnie. Tam jest jakiś namiot, chciałbym tam wejść. Idź tam. No idź tam. Na dole jest wejście. To przygodą może stać, słuchajcie. Przygodą gra może stać. Na razie jest dobrze. A muszę się teleportować. Do wody wpaść nie mogę. Nawet jak idę do krawędzi, to on nie. No dobra, ta mechanika jest... A mogę wpaść, ale dobra, ale jak y, spacją zrobię i co? I nic mi to nic mi nie zabrało? Co to jest? Budź się. Wampirze, budź się. Co to jest? Odzyskać zdrowie, ale ja mam pełno zdrowie. Myślałem, że będę miał więcej serduszka, ale nie mam. Tu coś jest, słuchajcie, jakaś walka, a to jest chyba cały czas... Weź to coś tutaj. To jest jakiś jego ziomek. Co to jest? Że płoniesz. Dobra, czyli mogę się... Ale one mnie nie trafią. Jakieś mag- magiczki? Kto to jest?
Tam do góry ja chcę iść. Tu jest.
Oh boy.
Robert? To jest mój zamek.
Oh.
O, ale zniszczony. Tu leży jakiś rycerz czy kto? Gadaj coś. Nie gadasz nic. No nie top się. No i teraz na drugą stronę się. Nie dało się. Dobra, idźmy naokoło. Nie no, słuchajcie. Poczucie humoru na, na początek jakby jest mistrzostwo świata. Jest bardzo fajnie.
Uh, what?
Trzymaj myszkę.
Huh?
Takie łamanie czwartej ściany. No, to jest akurat na razie zrobione ze smakiem. To.
Yes. Hey, player.
No dobra, naciskam.
Ow.
<laughs> Co za różnica, jak naciskam, chłopie. O.
Blech.
Licznych źródeł. To jakaś skrzynka z elektroniką. To jest zrobione na średniowiecze, czy to, czy o co chodzi? Żywioł trzyma, to jest pewnie będę miał prąd, co? Ogień. Będę miał prąd, to daj mi prąd.
Lightning!
Tak. Skawica. Wokół siebie. Ja chcę wokół siebie. To jest skrzynka. Mam się moje szaty, nie? Dobre. Ej, to jest ten, Robert Downey junior Jestem Iron Catch. Dobra, to nawiązanie rozumiałem. Nie wiem, mam coś. Auto kropka zapisu. Łazienek, zapis w łazience. Niech będzie. Nie wiem, co ty, chłopie, wczoraj jadłeś. I w sumie nie chcę wiedzieć. Ale jest system walki uproszczony. Nie, nie wiem, czym ta gra będzie stała, słuchajcie. Co to jest? Jak to szkielety.
Ha! Out of my way!
Chcę się zemścić.
Uh-oh.
Dobre. Kogo jeszcze paraliżuje? Oni mają mózgi na wierzchu. To im wypadają, jak ich uderzam. Co, on odżył? Widzę tak.
Robi wokół. Mieć. To jest shift. Jakaś moc tu, słuchajcie. A, a dobra, moc z tego, znaczy. Mogę? Ale tam po skosie bym mógł. Mogę tak, tak i tak? Skok? Nie? Nie no, to jest za daleko. Ze wszechmiar to jest za daleko. Wejdź tu. Ale coś tu jest, słuchajcie.
Oh boy.
Muszę na... Chodźmy na dół. Myszka. Skrzynka. W skrzynkach na razie nic nie ma. Pytanie, czy mam iść tu, czy mam iść na dół? To jest jakaś ma mapa. Bo to jest, jak widzicie, dobre na przeciwników. Myszką trzeba dokładnie na nich najechać. Wiecie, żeby to zadziałało. To jest jakaś mapa. Jeden agent to jest... Wiem. To jest jakaś mapa. Mapa, jesteś tu? Manekin do podładowania czaru, czyli zaraz będziemy go używać. Wiem. Dobra, no, a mam jedno mniej.
Curses!
To jesteś ty pewnie, chłopie. Tu jest. Pokazuje. A dobra, to pokazuje mi atak. Ale nie, to co ja mam mieć? Umiejętność ślizgania się po zamrażaniu może, co? Tego raczej tak nie otworzę. Drzwi, ale raczej zamknę. Patrzmy, jeszcze tu była możliwość. To jest miejsce ataku. Nie no, gra... Teraz mam trochę mieszane uczucia. To jeżeli to ma stać przygodą, mechanika walki będzie taka prosta, to okej, no. Rozumiem, w co poszli twórcy, ale czy to się wszystkim spodoba? Ej, ja mam tylko cztery życia. Widzicie to? Muszę sobie życie. Dobra, czyli to jest takie... Trzeba uważać. Nie na chórze, chórze na jurze. Bo wiem, że ogień mogę, tylko po co mi ogień na razie? A tam były... Może tam były gdzieś mosty.
Oh boy.
Dobra, super. Tylko w jaki sposób? To może działać tak, że... A dobra, to jest akurat zagadka na zasadzie, że wszystkie... To, czy to zapali już to? Już. To zapala trzy. Przestań mnie denerwować. Raz, dwa. Czekajcie. Ażby tak polecieli tutaj, po bandzie?
Nice.
<laughs> Dobra, można było na to wpaść samemu. Manekin w sumie i czara ognia, więc komputer tu stoi. A ja się trochę gubię. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo. <laughs> Połączenie. Oj, to duża część odbiorców dzisiejszego internetu tego nie zrozumie. <laughs> Mamo, nie dzwoń teraz, bo się łączę z internetem. Okej. Dobra. Okej.
I can't believe this.
<laughs> Niebieski ekran Windowsowski, nie? Oj, połączenie tym po prostu. Sama śmietanka na razie, słuchajcie. Sama śmietanka, ale to dla takich starych pryków jak ja, słuchajcie. Na razie niektóre odniesienia. Na ten Windows połączenie. Telekomunikacją polską. Po prostu tak się kiedyś grało. Nie, no na razie nie. Na razie pewnie nie mam czaru, który pozwala mi tu chcieć. On się, on się nie odwraca, tylko chwila, a jak jestem tam i do tyłu, on się odwróci. Dobra. Gdzie ataku.
Idiot.
Zmartwychwstawać, co? A, dobra. I tak gada. Ja mam teraz ogień, nie? Zobaczysz, kiedy to mnie podpalę. Czy podpalę? Podpalam. Już nie użyję, bo nie mam tego. Teraz mogę. Jest dawać serduszko.
Uuu, wyparowałem. I zaczniemy, to też to specjalnie zrobiłem, żeby wam pokazać, jak to tutaj. A, w tej toalecie, no tak przecież mówili. Ale my jesteśmy zaraz tu, nie? To było tu. Ja mam prąd, mam, tak? A ich tylko dwa są. I co, czyżby bezkarnie się ginęło? Czyżby ginęło się w tej grze bezkarnie? Tam jest... Dobra, no to nie o to chodzi teraz, żebym ja teraz tutaj...
Oh yeah!
O, zobaczcie, mamy upgrade.
Hey, player! Huh?
Nowy atak. G T X, nie G X. <laughs> Nie, i tylko taj.
Hey! Curses!
<laughs> Dobra, to nie ulepszymy sobie. To jest jakiś przeciwnik?
Hey! Huh? Huh? <laughs> Yeah! Oh boy! Jeez! Listen up!
To jest dobre, nie?
Fire!
A on spłonie. O czym mówisz? To już dostaliśmy. Chcę lepszą laskę. Żywiołową. I użyć za pomocą tego. Dobra, okej.
Oh yeah!
I tu jest z Q. Ja bym na tych chciałbym Q. Na ostatnim się uleczę, bo na razie nic mi nie zrobili. No dobra, tam jest dzieje, bo źle stałem.
A, to nie to chciałem, to chciałem. Ale zabiją mnie zaraz. Dobra, to prawym jest kula ognia. Masz płoń. Ogień cię zabije. Dobra, ogień go sam wykończy. Tak, wykończył go? Dobra, my się leczmy. No i jesteśmy na full. Czy to wyjdą? Q chcemy, Q, Q, Q. No dobra, siekam ich na razie ładnie. Jeszcze raz, szybko tu. Będzie mnie wkurzał, to już wiem. Masz finishera. Finishery mogły być też fajniejsze. Ale co to jest? Robi? A dobra, no to już nawet wiem, jak się atakować, chłopie. Bo ty jesteś ogniowy. Było dość logiczne. Nie ogniowy, tylko... Ej, to jest... Co, co ja mogę pozyskać? Lód, dobra, no to widzicie. Widzicie? Proszę bardzo, patrzcie. Czemu nie robisz? Ej, bo nie miał tego. Manekin poproszę. Manekin. Ale nie w skrzynki może być? Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć powoli, tylko dojdźmy do tej skrzynki jednej. Widzicie, jak gra wygląda. Dracula. Widzicie, jak gra wygląda. I tam od, na dole mamy, tam było, nie? Wejście na dole. Mamy teraz ogień i lód. Tu skrzynka do wzięcia, czyli zagadki są bardzo proste, ale bardzo przyjemne. Czemu to jest zamknięte? Bo teraz my musimy sobie zrobić samemu.
To my teraz, czyli siłą rzeczy i tak byśmy tą skrzynkę sobie... Dobra, chodźmy jeszcze tu, to było tu. Manekiny do naładowania, jakby co, ewentualnie czaszki po nich. No i teraz zobaczcie, tak. Są łapki do góry. Ja jestem. Łapki tu są. Łapki czegoś dużego. Nie, ja chcę tu coś dużego spotkać. Dobra. Tomb Catcher. Tomb Raider. A będzie cały czas zamrożone? To jest coś. A to są te. Dobra. Czy te, no. Jakieś... Uuu, nieładnie mnie uderzać. Myszka, jak się zapomni i pójdzie się w drugą stronę myszką. Co? Lodzik? Co mnie gadasz? To uspokój. To ma, to, nie, on ma lód, tak? Czy on ma jakąś inną teraz? Lód ma. Paleta. Dobra. Kupa pofasolkowa. Dobra, słuchajcie. Będziemy kończyć. Tu, czekajcie. To jest? Skół? Nie, no to jest lód. Tam, ten lód mogę stopić, to jeszcze zobaczmy. Jest to bramę otworzę. To to jest Q albo E. To, a że mogę pobrać, czyli prąd mogę pobrać, tak? I Q. Tak. Tu jest jakby ściana taka, że nie, chociaż to wygląda jak coś zamrożonego. Dobra, nie no, zapowiada się, znaczy mam mieszane uczucie, humor jest rewelacyjny, rozgrywka jest taka sobie, ale te przygody mogą być bardzo ciekawe, więc ogólnie na wishlist ląduje na pewno. Jestem bardzo ciekawy recenzji pierwszych opinii, także nie kupię jej na dnie, nie kupię jej na, w dniu premiery. Zobaczymy, jak to będzie wygląda później. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do następnego demona. Nara.